Raz, raz.
A wy robicie hałas!
Raz, dwa, raz.
Bo to Trójmiejska! Dobra, panowie, kamień, papier i nożyce. 3, 4. Mamy to. Persio zaczyna, 45 jest twoje, nie przedłużamy, a my się budzimy, bo to Trójmiejska!
Wow, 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 wow. Ej, nawijam sobie na teleflizę, a potem jeszcze wygrywam nawet w bolidzie, dlatego że sklejam tutaj luźne punchline'y, jak jadę, to odbijam się tutaj od bandy do bandy, nie od panny do panny, weź lepiej zamilcz, bo zapisujesz te wersy na pergamin. Nawijam ogólnie i wbijam się tu z wersem na teren, ja i oni i on się z ciebie śmieje. Dlatego właśnie jestem i robię wersy, a twoja panna no to chyba zajęczy na pajęczynie, bo mam rozkminę, lecę taki właśnie, mam tu chwilę. Nawijam i mogę tu besztać takie właśnie dzieci, bo mogą one wygrywać, ale jedynie w sieci, tak? Rzucam wersy, bo na twoją duszę to nie zmieści się hula hop.
10.
Nawijam wersy, mówię w sumie trudno, tak? Bo mogę besztać go w sumie w kółko, w kółko taki właśnie to jest jasne. Pocisnę ciebie, a potem pójdę jeszcze ponawijać na cypher.
Przejście!
Dobra, jak nawija ta ściera, to publika przypomina Schumachera. Dobra, jadę po pętle, przypomina Schumachera i w tym momencie, dobra, jadę, daję freestyle. Dla mnie Persio to kurwa jest pizda. Dobra, jadę z panczami, tak, nie wiem, kto to jest między nami, tak, jadę do bitów, ty nie znasz nawet drużyny szpiku, dobra, jadę tego strzela, w jego żyłach cała drużyna Actimela, weź mi pan, a w jego dupie cała drużyna A, dobra, weź mi pan, żartowałem, w jego żyłach drużyna AA, dobra, jadę serce, jak go będę tutaj piratem, wow.
Przejście! Zmiana bitu, Persio lecisz!
Yo. Yo, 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 yo.
Po 4, nie? Po 4.
Tak. Drużyna Actimela, on jest kiepski, zaraz na twój wyrąbuje LKC i Defensis. Właśnie tak, ej, to jest i tak bywa, może wtedy będzie jakaś defensywa.
Drużyna Actimela u niego gości, ale na Krymę nie masz odporności, dobra. Jadę tu ziomo, jestem trawiącą ciebie chorobą.
Ej, lecę zajebiście, a on ma odporność, kurwa, na dykcję. Weź, ej, lecę rozmin, weź dykcję se poćwicz.
Dobra, wbijam tutaj akurat, to jest moja dykcjatura. Dobra, wbijam na pętlę, a ty muflonie jesteś zwierzęciem.
Ogólnie tak to jest właśnie ten skowyt. Wystawię kutas i będzie trening na aparat mowy. Właśnie tak, mam patenty, poćwiczysz aparat i poćwiczysz te zęby.
Dobra, ten łak daje na scenach, on nawet kurwa nie, mowy nie ma, dobra tak.
Jadę tu sucho, jak nawijasz publika głuchość.
Ej, ogólnie to lecę tak i nawijam, bo właśnie to jest taka gadka, leży na ziemi, on napad to padaczka. Właśnie tak, no bo Persio se lata, położył się, no bo ten łak to ma napad.
Dobra, jadę, to jest mój kolega, on jest jak Rider, nie wie o co biega. Dobra, tak, jadę teraz ziomku, nie wie o co biega, ja to Oscar Pistorius.
Koniec! Okej. Ale i tak muszę zapytać. I tak muszę zapytać. Czy waszym zdaniem tą walkę wygrał Kryma? Czy może jednak Persio? Kryma? Czy Persio? Decyzja jest? Jest. 3, 4. I mamy dogrywkę. Wszyscy inaczej zagłosowali. Okej, czyli mamy zmianę kolejności. Minuta wymianek, co 15 sekund jest obrazek Persio za... Czy na Kryma. No. Dawaj Kryma, lecisz.
Wow. Ja se plenię bez spontan, przynajmniej przy jednym twoja panna jest mokra. Dobra, jadę pod pętlę, kurwa przepraszam, przebiłem ci serce.
Ej, wiecie? Wiecie co? Ogólnie to ja dobrze to czaję. Odpowiedział, ale nic nie zrozumiałem. Nawijam tak i nawijam tu tkliwo. Kryma ogarnij się, to leci na żywo.
Dobra, miała ci panna robić loda baranie, ale powiedziała pytanie na śniadanie, dobra. Jadę ziomku, tu masz swoich wszystkich kurwa ojców.
Nie ojców, to jest rozkmina. Tamto to była cała twoja rodzina. Lecę tak i tu trafię. Kto dał ci kopię, ten se dokończ.
Dobra, bez spin spontan. On wpadł teraz do tego dołka. On wpadł teraz do tego dołka i jest tak wysoki, że w niego nadal wygląda.
Wiesz co? Cisnąć ciebie to tu lubię. Tam mieliśmy jedną dziurę, a tu mamy drugie. Właśnie tak, ej, nawijam się nie żali, bo Persio to jest old school, jak kiedyś Atari.
Jest wysoki i szeroki, mam tu pan dziś. Weź na nim wyświetlaj obrazki, dobra. Jadę to rozkmina, dzisiaj Persio nam robi za green screena.
Bo to braga, tutaj obrazki ode mnie obraza. Właśnie tak, okazję sobie tu stwarzam, ja go tu cisnę, a on tylko się obraża.
Koniec! Jak wam podobała się dogrywka? A czy dogrywka? Ale tylko dogrywka! Była lepsza w wykonaniu Krymy? Czy może jednak Persio? Okej, panowie, jest decyzja? Bazgrujcie, bazgrujcie. 3, 4. I tą walkę wygrywa Kryma!